Witamy wszystkich na kanale Cudeńka dla Domu. Ja jestem Artur.
Justyna.
Jestem to również Justynka. Tak więc chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na licytację i na sprzedaż naszych cudeniek, które nabywamy tutaj w Niemczech i sprzedajemy Wam w tak fajnych cenach. Chciałbym również zaprosić do subskrypcji kanału nowe osoby. Pozdrawiamy oczywiście serdecznie i yy, kciuk w górę. To jest dla nas bardzo ważne, wtedy kanał po prostu nabiera tego tempa i po prostu chodzi o te zasięgi. Komentujcie też, polecajcie kanał. Dobra, to na tyle. Przejdźmy do rzeczy. Justynko, pokażemy teraz pierwsze dwa tria. Są to dwa tria Eschenbach. Możemy sprzedać dwa w całości, tak jak są w stanie idealnym, za dziewięćdziesiąt złotych. Będziemy wpisywać tak jak zwykle w komentarze nazwę i cenę. Wszystko będzie w opisie zawarte, całe, zasa- całe zasady i regulamin naszej sprzedaży. Dobrze, tak więc pokażemy może ładnie tutaj sygnaturkę. Tak jak powiedziałem, dwa tria są w stanie idealnym. Dobra. Zaprezentujemy może tutaj talerzyk. Są bardzo piękne. Jeżeli ktoś po prostu komuś podobają, może sobie je u nas na, nabyć, tak jak widać. No nawet rys, rysek nie ma, naprawdę. Jeżeli po prostu są jakieś yy, ślady, to tylko od palców naszych. <laughs> Dobra, tak jak widać, piękne złocenie na rantach. Yy, no, no mega ładne. Po, przybliżę tutaj może jedno bliżej. Dobrze. Bardzo ładne, naprawdę piękne. Mhm, dobra, zostawiamy je na razie na boczku, będzie tutaj jeszcze widać, można na kamerce. Teraz y, pokażemy coś tutaj takiego innego z kryształku. Jest to kryształ, jest bardzo ciężki. Słychać nawet dźwięk. Jest bardzo śliczny. To jest coś takiego jak chyba maselniczka. Ym, tak. Z kryształu jest bardzo ładna. Dobrze. Też będziemy w komentarzach widzieć, będzie pisała kryształowa maselniczka za sześćdziesiąt złociszy. Tylko sześćdziesiąt właściwie mogę dodać. Dobra, maselniczkę też odłożymy sobie na boczek i zapraszamy do rzeczy i do następnej pięknej yy, filiżanki. Aczkolwiek jest to trio. To, co się dowiedzieliśmy, trio jest mniej więcej z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jest to trio kolekcjonerskie yy, firmy Wallendorf. Jest naprawdę w pięknym stanie. Ma już swoje lata. Proszę spojrzeć, ten talerzyk ze zwierzątkiem. No piękne, piękne. Sygnaturkę już pokazuję.
Dobra. I tutaj ładnie talerzyczek i filiżaneczka też z sygnaturką. Piękna rzecz. No, za to trio będzie pięćdziesiąt pięć złociszy. Dobrze, odkładamy i zapraszamy do kolejnego trio. Jest to bardzo ładne, piękne trio z kwiatkiem zdobionym w środku. Yy, złote ranty, piękne te różyczki.
Śliczne.
Śliczne jest, naprawdę jest po prostu przepiękne. Pokażemy zaraz sygnaturkę. Bardzo proszę. Mhm. Śliczne, tak. Dobra. Trio jest też za pię-, do kupienia u nas za pięćdziesiąt pięć złotych. Tak jak y, już wcześniej, nie wiem czy chyba wcześniej też mówiłem, wysyłki są z Polski. Raz w tygodniu y, jeździmy do Polski paczkomatem, tak więc jest bardzo wygodnie. Paczkomat kosztuje dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nie jest jakaś specjalnie duża cena, ale paczka mała, y, do dwóch rzeczy, paczka duża gdzieś do siedmiu rzeczy mniej więcej. Dobra, jedziemy dalej. Pokażemy piękną paterkę. Paterka jest, nie mam pojęcia, nie mamy pojęcia, czy to jest jakaś firma. Po prostu jest, ma w sobie to, że jest bardzo piękna. W stanie idealnym.
Ma zdobienia.
Ma piękne zdobienia. No i w ogóle wygląda, jakby to było ręcznie malowane. Aczkolwiek nie znamy się aż na tyle, żeby to stwierdzić. Paterka wygląda z tyłu w ten sposób, ale nie każde takie dzieło, które ma, które, yy, nie ma sygnaturki, yy, jest mało warte. Po prostu no, no, ma w sobie coś, coś pięknego, jest, jest po prostu jakimś małym cudeńkiem dla kogoś, kto może postawić to na stół jakieś różnymi rzeczami. Dobrze, zmierzymy sobie platerkę. dwadzieścia dziewięć, no trzydzieści centymetrów powiedzmy, nie? Tak więc też będziemy wpisywać w komentarzach paterka, platerka. Ja tam ładnie to wszystko opiszę, czterdzieści pięć złotych. Dobrze, odkładamy platerkę i teraz pokażemy Wam e, piękny kubek. Jest to kubek, duży kub, kubek chodzieży. Kubeczek jest w stanie idealnym, nie ma przetarć na y, uszku i tak dalej. Jest to chodzież. W środku ma bardzo specyficzny wygląd. Jest to takie popękanie i właśnie zastanawiamy się, czy to jest aż tak stara porcelana, która po prostu już spękała, czy po prostu to jest popękane. Nie wiemy tego, dlatego kubeczek nie będzie zbyt drogi, ale no naprawdę jest po prostu mega piękny. Mamy jeszcze jeden, ale niestety uszko nam pękło przy transporcie. Pokażemy sygnaturkę.
Dobra, super. I będzie można wpisać kubeczek dwadzieścia pięć złotych. Dobra, kubeczek odstawiamy na boczek. Pokażemy teraz małe pudełeczko. Średnie i duże. Trzy pudełeczka. To małe pudełeczko. Porcelanowe są wszystkie. Jest otwierane.
Mini.
Mini właściwie, takie malutkie. Na jakieś tabletki, na lekarstwa, na jakieś pierdołki, na, y, można to mieć nawet na, na kolczyczki.
Kolczyki, biżuterię.
Nie wiem, czy tutaj dobrze pokazuję. Tak, dobra. Na biżuterię. No. Małe pudełeczko z kwiatkiem jest za dwadzieścia złotych. To pudełeczko nie ma sygnaturki. Wiemy, że to jest takie z tymi ptakami, nie wiem, to są jakieś ptaki. I my mamy też takie wazoniki, to jest jakieś kolekcjonerskie coś może być. W każdym razie pudełeczko jest takie jakby ciemny kobalt. Pudełeczko jest bardzo ładne. Pudełeczko y, będzie w cenie dwudziestu pięciu złotych. Tak, i teraz jest duże pudełeczko, większe już. To jest pudełeczko Royal. Jest to K P M, stara niemiecka manufaktura, stara niemiecka porcelana, coś takiego właśnie, antyczna już, więc na pewno ma swoje, już jest wiekowa, ale w stanie jest przepięknym. Proszę bardzo. Jest to kobalcik. Dobra. Piękna rzecz. Po prostu, no, dla oku, dla oczu naprawdę śliczna. No, tak więc za to serduszko czterdzieści złotych. Dobrze, te piękne rzeczy odłożymy sobie na boczek i zapraszam Państwa na kolejną sprzedaż. Jest to, akurat to mam w pudełeczku, e, nawet jeszcze tutaj jest, jest to kryształowe, nawet jeszcze jest naklejeczka po, po prostu. Jest to taka łódeczka, piękna łódeczka. Może postawię tu, jest tylko pokaż tak mniej więcej. Tak, tak. Piękna łódeczka. E, już ją zmierzymy może, żeby tak mniej więcej było wiadomo. Łódeczka ma piętnaście centymetrów długości, osiem szerokości i wysokości około osiem centymetrów. Za łódeczkę chcemy tylko i wyłącznie czterdzieści złotych.
Na orzeszki, na cuksy.
Ale naprawdę jest po prostu na jakieś cukiereczki na stoliku postawić, czy, czy w witrynce, no pięknie, to oczywiście.
Orzeszki.
Dobrze, odłożymy ją sobie z powrotem do pudełeczka i zapraszam teraz do sprzedaży następnej rzeczy. Jest to taki zegar ścienny, dwustronny.
Tak. Tutaj z tej strony są dziurki, można to przymocować do ściany, czyli bocznie.
Bocznie.
Czyli w ten, może zaprezentuję to na ścianie, czyli gdzieś w ten sposób, tak. Nie wiem, czy ten zegar nawet się nie obraca. Nie, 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 nie chcę, żebym go nie zrobił tak. Tak. Dobra. I on jest dwustronny, tak jak powiedziałem. Proszę tutaj pokazać ładnie. Cyk. I druga strona. Zegar jest sprawny, w środku jest na bateryjki. Tak więc zegar, będziemy wpisywać zegar czterdzieści złotych. Dobrze. Dziękujemy zegarowi. Jedziemy dalej, bo mamy jeszcze trochę rzeczy. Dobra. Zaprezentujemy teraz piękny talerz z serii Aladdin Rosenthala. Tak, talerz jest piękny, jest w pudełeczku. Stan idealny. Jest nawet książeczka do niego. Jest to talerzyk Rosenthal, jak już wcześniej powiedziałem. Talerzyk jest ścienny, można go zawiesić. Tak, dokładnie. Jest to talerzyk. Z tyłu będzie widać, która seria. Yy, chyba ósma. Ósmy z całej serii.
Ósma.
Mamy ich też więcej.
Mhm.
Jakby ktoś był zainteresowany, pytać śmiało. Mamy też dostęp do tych talerzyków, także możemy nawet całą serię yy, mieć. Dobrze, talerzyk będzie za osiemdziesiąt pięć złotych. Yy, na internecie talerzyki są ponad sto złotych, nawet tak zapakowane w takim pudełeczku. Ceny naprawdę jest i tak mała. Dobra, talerzyk już odkładamy i zapraszamy do takiej oto ładnej paterki kryształowej. Aczkolwiek ona nie jest kryształowa, <laughs> powiedziałem, bo wygląda, no wygląda, jakby była kryształowa. No dźwięk chyba raczej to jest szkło. W każdym, ale jest bardzo ciężka. W każdym razie paterka będzie za czterdzieści złotych.
Szkło.
Ten, na szerokość trzydzieści centymetrów, ale naprawdę jest bardzo śliczna. Nie jest podrapana, nie jest nigdzie porysowana, jest po prostu piękna.
Jest szklana.
Tak. I tak właśnie zostawiamy. Nie chcemy w błąd nikogo wprowadzać. Dobra. Tak więc Justynko, pokaż tutaj ładnie jeszcze tą paterkę troszkę. Dobrze, fajnie. Paterkę sobie odłożymy. I zapraszam do licytacji. Jest to pistolet Hadless. Jest to replika pistoletu z tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku w stanie takim jak widać. Tutaj jest mały taki uszczerbek. Proszę wybaczyć, że pokazuję paluchem, ale po prostu jestem po prostu sobą. Wszystko. No i tutaj są małe takie zadrapania gdzieniegdzie. Eee, tak, tutaj jest dziurka tego pistoletu. No jest to replika. Eee, teraz może pokażę to. Tutaj się to właśnie chyba tak nabija.
I chodzi ładnie, sprawnie. No, piękna rzecz, powiem szczerze. Wiadomo, jest tu troszeczkę może i brudne, to jest do czyszczenia. My go po prostu tak nabyliśmy i tak go chcemy przekazać w dobre ręce. Pistolecik będzie można licytować do jutra od kwoty sześćdziesięciu złotych. Dobrze. Tak więc, y, jeśli ktoś ma ochotę, chciałby nabyć taki pistolecik, zapraszamy. Mamy również jeszcze jeden taki pistolecik, ciutkę mniejszy od tego, ale jeśli ktoś jest chętny, zapraszam do kontaktu, do pisania w komentarzach. Możemy potem przejść na numer telefonu, na WhatsApp. Tak więc y, licytacja do środy, a dzisiaj jest poniedziałek.
Licytacja do środy.
Dobrze, tak więc zróbmy tą licytację tak, do środy godziny osiemnastej.
No.
Do, o pół do, do godziny osiemnastej. Yy, tak, no kto pierwszy, oczywiście kto pierwszy napisze w komentarzach, no ten lepszy. W taki sposób na razie chcemy po prostu prowadzić sprzedaż, a w najbliższym czasie y, będziemy Państwa już y, zapraszać na live'y y, sprzedażowe, na których będzie można kupować takie cudeńka również w takich cenach fajnych. Tak więc będą różne promocje, konkursy, do których zapraszamy. Chcielibyśmy jeszcze podziękować Państwu wszystkim za subskrypcję, łapki w górę, za komentarze. Naprawdę jest to dla nas fajnie, że kanał się rozwija i zapraszamy do tego również osoby, które nie mają tej subskrypcji. To naprawdę nic nie kosztuje dla nikogo. To jest tylko wystarczy wcisnąć, a dla nas to rozwija nam ten kanał. To na wszystko. To wszystko z mojej strony, ale chyba zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. To będzie chyba perełka tego yy, dzisiejszego, dzisiejszej sprzedaży.
Mhm.
Pistolecik odkładamy. I tu mamy prawdziwe cacuszko. Tak. Jest to ta oto prześliczna panienka.
Dama.
Dama właściwie. Jest to porcelana. Pokaż, Justynko, ładnie z tej i z tej strony. No, dobrze, pokazałaś ładnie. Może tutaj jeszcze z tej strony. Dama z parasolką.
Piękna.
Tak. Tak więc tą oto damę chcielibyśmy <laughs> Państwu sprzedać. Jeszcze obrócić? Dobra, już obracam.
Niech zatańczy.
Niech Pani nam ładnie zatańczy.
Na koniec.
No jest przepiękna, nie ma żadnej sygnaturki pod spodem, ale to jest coś też może kolekcjonerskiego. Widzieliśmy jeszcze inne takie, ale niestety były uszkodzone, dlatego nie wzięliśmy wszystkich, tylko tą jedną, nie?
Ale sukieneczka nieuszkodzona.
Tak. No dokładnie, nie?
Parasol cały, nic niedoklejane.
Tak, dokładnie. Piękne do witrynki sobie wstawić i po prostu tylko podziwiać.
Madame piękna.
No, dobrze. Czyli za tą piękną panią chcielibyśmy, Justynko, jak myślisz?
Mhm.
No dobrze, <laughs> zróbmy, yy, figurka będzie za pięćdziesiąt pięć złotych.
No mów.
No, to będzie dobra cena, naprawdę. Ok. Dobrze. To by było na tyle. Dziękujemy wszystkim, którzy oglądali. Dziękujemy z góry za łapki w górę, za komentarze. Pozdrawiamy Kiekrz i no, Justynko, Sosnowiec i Zawiercie.
Sosnowiec. Zawiercie.
Pozdrawiamy również Świerkówki i zapraszamy do licytacji i do sprzedaży.
Wielkówki. Łapka w górę.
Łapka w górę. To na tyle. Pa!
Pa!